Amniopunkcja jako badanie inwazyjne już z definicji zakłada y, pewną ingerencję w organizm, to znaczy wprowadzając igłę do, do macicy, my musimy przerwać powłoki, przerwać skórę, tkankę podskórną, mięsień macicy, błony owodniowe i jako takie no, nie jest badaniem w stu procentach bezpiecznym. Zdarzają się powikłania, natomiast w tej chwili stosowanie odpowiednich igieł, wykonywanie amniopunkcji pod, pod kontrolą U S G powoduje, że ryzyko powikłań kształtuje się w tej chwili na poziomie zero przecinek pięć do jednego procenta. W związku z tym jest bardzo niewielkie. Natomiast należy pamiętać, że odnosimy dzięki temu ogromną korzyść, to znaczy dostajemy stuprocentową informację, czy dziecko jest zdrowe genetycznie. I nawet najdoskonalsze badania w tej chwili proponowane, również te komercyjne, które nie są inwazyjne, nigdy nie dają stuprocentowej pewności odnośnie zdrowia płodu. Tak amniopunkcja jest już tym badaniem decydującym, stuprocentowym, w pełni diagnostycznym. Także myślę, że tych powikłań też nie należy się jakoś bardzo obawiać.